Jest z nami trener e, Piasta Gliwice, pan Dariusz Wdowczyk. Panie trenerze, proszę o ocenę meczu.
Dobry wieczór Państwu. Cóż, myślę, że kibice obejrzeli to, co jest w futbolu najważniejsze, bramki. Trochę radosnej twórczości, ale najważniejsze to, że obejrzeli bramki, a dla mnie najważniejsze to, że zdobyliśmy tutaj trzy bardzo cenne punkty, o które nie było, nie było łatwo. Mogę podziękować zespołowi za walkę, za zaangażowanie, za kilka naprawdę ciekawych akcji, ale też będzie o czym mówić, bo w defensywie jako drużyna popełnialiśmy trochę błędów, po których Śląsk strzelał bramki, wracał do meczu, a nie powinniśmy tego, do tego dopuścić. Mamy nad czym pracować, nadal będziemy pracowali solidnie, żeby te punkty w kolejnych meczach zdobywać. Nie jest łatwy teren we Wrocławiu i drużynie Janka Urbana i nam są potrzebne punkty. Cieszę się, tak jak mówię, że zdobyliśmy trzy dzisiaj, a i nie daliśmy sobie no, wyrwać tego zwycięstwa w końcówce spotkania. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Proszę o pytania.
Michał Guz, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, czym podyktowana zmiana Saszy? Bo sam wyglądał na, na zdziwionego z tego, co mówią ci, którzy gdzieś tam w telewizji oglądali, czy, czy z tego, co w internecie.
Nie wiem, nie oglądałem tego w telewizji, oglądałem to na żywo, także ta zmiana była spowodowana tym, że troszeczkę, myślę, Sasza i w pierwszej połowie, i w drugiej połowie miał parę strat takich kluczowych, gdzie wychodzimy do kontry, ale to nie tylko on. I, i właściwie nadziewamy się na, na kontrę Śląska Wrocław, także. Ale generalnie muszę, muszę pochwalić również Saszę.
Ale bardzo dobry mecz grał moim zdaniem, prawda?
No, moim też.
Nie ma już więcej pytań. Dziękuję, trenerze. Za chwilę druga część
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, panie trenerze, w sytuacji po, po ostatnim gwizdku, jak pan ją skomentuje, bo doszło do dosyć takiej, no, takiej energetycznej bójki piłkarzy.
konferencji.
Zdarzają się, ale ta była wyjątkowo agresywna.
Proszę, ale nie wiem, kto zadaje pytanie. Chyba Antoni Bugajski, tak mi się wydaje. <laughs> Nie wiem, nie widziałem tego, nie wiedziałem w ogóle o co, o co poszło. Wiem tylko, że Hebert i
Madej.
Madej ze Śląska dostali po czerwonej kartce, Bójta został żółtą, ale o, o co to poszło, to, to po prostu już naprawdę nie zobaczyłem tylko.
A w szatni już nie było kontynuacji tego?
No nie, no nie ma, nie ma na ten temat rozmowy. Przyszedł Hebert, przeprosił tylko za to, że, że tę czerwoną kartkę dostał. No cóż, no takie sytuacje się w meczu gdzieś zdarzają. Tak, sędzia zdecydował, że da jednemu i drugiemu piłkarzowi po, po czerwieni. Cóż, będziemy musieli sobie radzić bez niego w tym momencie.
Trenerze, ilu się trenerowi tych liderów z szafy wysypało po dzisiejszym meczu?
Dobrze zagrał Stojan Vraneš, myślę. Bardzo taki, no, to, to, to środek boiska trzymał, chociaż e, znowu, no, naprawdę jest nad czym pracować, bo, bo nie było to perfekcyjne, ale było to w jego wykonaniu dobre w porównaniu z poprzednimi, z poprzednimi meczami. Mieliśmy w pewnym momencie gdzieś tam tę solidną obronę, bo Śląsk do, dośrodkowywał piłki w pole karne, no ale też zgubiliśmy się chociażby przy trzeciej bramce, tak? Ktoś zgubił krycie, nie wiem, nie wiem kto. No, mecz do analizy, ja mówię, cieszę się z tego, że zdobyliśmy trzy punkty i z tego, że udało nam się strzelić cztery bramki na boisku przeciwnika, bo to nie zawsze się zdarza. Mieliśmy jeszcze kilka okazji w drugiej właśnie Sasza Żiwec, kilka strzałów oddaliśmy w pierwszej połowie, takich groźnych, zblokowanych. E, dlatego no, nie, nie mogę narzekać w sytuacji, w jakiej jesteśmy na, na zespół. Zdobywajmy punkty, sam to mówiłem, nieważny styl, ważne teraz, żebyśmy zdobywali punkty. Śląskowi też tego życzę, żeby zdobywał punkty.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, więc dziękuję za chwilę. Druga część konferencji.
Dziękuję bardzo.